Cześć, jestem Dervit T V i dzisiaj wam przedstawiam Space Engineers, czyli Minecraft w kosmosie. Czyli chyba to się inaczej nazywa, ale spoko. Yy, chwilę, przyciszymy, przyciszymy sobie trochę dźwięki gry. O, spoko. No i sobie właśnie dzisiaj mi przyszła ta gra. Już była premiera tej gry. Podam link w opisie do tej gierki, żeby sobie kupić ją. No to dobra, New World, Use Custom World. Yy, wpiszemy sobie... Nie, weźmiemy sobie dłużej. Yy, opis kana... Opis nie dajemy. Start Survival, weźmiemy sobie start, nie, Survivala. Audio, ok. I know on this tell I know. Właśnie ja chciałem sobie kupić właśnie polską wersję, ale nie była dostępna. Za niedługo będzie dostępna, ale spoko. To jest recenzja niby tej gry. I tutaj się buduje ponoć. Nie wiem, nie grałem. Właśnie mi przyszła. Sorry za błędy, jak będą jakieś. Loading, please wait. Proszę czekać. Dobra. Yy, fuck, co to jest? Ja pierdolę. Jakie kurwa dziwne. Hmm? O kurwa, dziura. O ja pierdolę. Sorry, że przeklinam. Szczerze, nie wiem, o co kaman. O kurwa, jakie zajebiste. No serio, zajebiste. O kurwa. O ja pierdolę. Co to było? Jak to włączyć jetpacka? Hmm? Wie ktoś? Kurwa. O! Włączyłem. Jestem z siebie dumny. Mm. Bardzo dziwne. Jetpacka jak ja włączyłem.
Zajebista gierka, ja pierdolę. Nie wiem, o co kaman, ale spoko. Zajebista gierka. O kurwa, fuck. Oj, powierzchnię. Kurwa, co tu kaman? Nie kumam gierki. I teraz... Ja już nie chcę jetpacka, kurde. My wyłączyć go. Ja pierdzielę, ogar. What are you doing? Chyba nasza przygoda się już na tym skończy. O kurwa, ja pierdolę. Bo zaraz zakończę, bo zaraz jadę na bazę. Kurwa. Właśnie mi już ta gierka wcześniej przyszła. Ten odcinek nagrałem w premier, jak była premiera, ale go nie wrzuciłem, w tym żal. Ale jak tutaj wziąć ekwipunek? Ja pierdzielę, bo to jest normalnie single player, jak normalnie. No ja pierdzielę, co ten... Podniecenie. O kurde. Co, tu się jakieś liny zmienia? Niby jakimiś prawymi.
Jakie wyjebane, ja pierdzielę. Ogar normalnie. Ale ja chciałem, że na przykład ludzie, no jaki żal, ja chciałem sobie wziąć już ten. I tu, tu, tu. Ale fajne zrobię takie te porądówki, można powiedzieć. Ogierdzik. Ale mi ścięło. O fuck. Represent Delta. Chwila, co się tu Delta. Kurwa, Delta. Delta Home and Biscuit. No się nic nie dzieje. O, chyba muzę włączyła. Ech, nie. O kurwa. G. Co się robi G? Próbujemy G. O, mamy, kurde mać. Jest, jesteśmy w domu. Ha, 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 kurwa. Jest. Zrobimy sobie okna. Zobaczmy to. Co tu? Nie. Fuck. Ja nie chcę, ja chcę je. Nie. O kurde. Cały czas mi się myli. Wiem, w Minecrafcie takiego czegoś nie było, co nie? Okna są nawet. Hej, ale zajebiście. O fuck, jakie fajne. Kraty. Ona się tu jakieś robi ten.
Taki laser, nie wiem, co to jest. Ona się tu jeszcze koloruje. Ale o kolorowaniu... O, ja pierdolę! Spluwa! O fuck! Ja pierdzielę! Osiem. Kurwa! Ja chcę spluwę! Ja chcę, kurwa, spluwę! Jetpack Q. E. Q. A ja sobie jetpacka włączę, jak tu włączę tego. E. O. Down. O. Spoko. O, C. F jeden. V, X. V. O! O kurwa! V, X. O, dobra. O kurwa mać! Zajebiste. No i to kurwa co się namówi. Ja pierdzie. Dobra. Lewy shift. Lewy. Lewy. Aha, z lewym shiftem to się takiego robi. Moim planem jest powiększyć yy, stację kosmiczną. Ale właśnie, żeby tego dokonać, tutaj byśmy musieli zrobić sobie już takie po-, o, nie tak, takie pomieszczenie. I właśnie coś takiego zrobimy. Patrzcie, ale tutaj te mamy docinki. Jak każdy zauważy. Dobra, możemy dokończymy tego gameplaya w następnym odcinku. Tylko dokończę. Kończę let's play.
Moim zdaniem zajebisty odcinek, bo był dla wszystkich, ale właśnie to miała być premiera, nie. To jest normalnie Minecraft w kosmosie. Jak wszyscy zauważyli. Kontrol, kontrol, kontrol. No i właśnie to. Kończymy już let's playa. To dziękuję wam za obejrzenie filmika. Jak się wam podobało, zalajkujcie, posubskrybujcie. No i co tu dużo mówić. Dziękuję wszystkim. Dzięki to mówię już wam wszystkim. Cześć. Siema. Cześć.